Słuchajcie, jak w takim razie rozmawiać z scamerem? Patrzcie, napisał do mnie jakiś gościu, że nie chce mi tam przeszkadzać, ale czy dostałem wiadomość od Steama? Mówię, że nie, on tam, że przez przypadek tam zgłosił moje konto za to, że coś tam kupuje, skamuje ludzi, co nie? I wstawił tutaj screena i on mówi, że ja nie chcę, żebyś dostał bana, co nie? I tu, jak coś, żeby napisać na Discordzie do tego gościa, co nie? <laughs> Co to ma w ogóle do znaczenia? Piszę na Steamie, ale odezwij się do kogoś tam na Discordzie, bo to jest szycha. My na Discordzie na ten <laughs> temat odpowiemy, nie na Steamie, nie? A no to w porządku. Nie obchodzi ciebie, że dostaniesz tam bana? To pytał. Tam coś tam, żeby odpowiedzieć na Discordzie. No spoko, co nie? No znowu to samo powtarza. Spoko, co nie? Okej, nie pytałem. Nice, nie? I potem zacząłem wysyłać mu memy. Słuchajcie, tak się rozmawia ze skamerami, a nie jakieś tam blokada od razu. Wysyłajcie mu memy, piszcie, że was to nie obchodzi. <laughs> Pewno tam siedzi przed tym kompem, ten gościu się tak zastanawia, tak się łapie. To jest w ogóle gościowi nie zależy na jego własnym koncie. <laughs> Teraz właśnie dostał kolejnego mema. <laughs>